Pomimo zmian klimatu i obniżania się w Polsce poziomu wód gruntowych, nie opracowano do tej pory jednolitej strategii zagospodarowania wód opadowych i roztopowych. Miasta dostrzegały ten problem, jednak głównie w kontekście ochrony infrastruktury przed powodziami i podtopieniami. Zapominano natomiast o zatrzymywaniu wody na zapas na wypadek suszy. Dlatego nowe inwestycje wiązały się głównie z rozbudową kanalizacji odprowadzających deszczówkę. W mniejszym stopniu dotyczyły budowy zbiorników retencyjnych.
Wśród skontrolowanych miast znalazły się również takie, które dostrzegły korzyści płynące z zagospodarowania wód opadowych i roztopowych. Przykładem może być Olsztyn, w którym w ramach zrealizowanych inwestycji wykonano zbiorniki wodne służące zarówno retencjonowaniu wód, jak i funkcjom rekreacyjnym.